Free for all.
Hej, z tej strony Luq, witam was po raz kolejny w Modern Warfare 3. Tym razem mam dla was MOABa ze świetnej broni, jaką jest AK-47, na świetnej mapce, jaką jest mapka Interchange. Interchange! Interchange! Jak to dziwnie brzmi, lol. I na świetnym trybie gry, jakim jest Free for All. Kocham dosłownie ten tryb, to jest mój ulubiony tryb w Modern Warfare 3. I w ogóle w kodzie, w serii Call of Duty. Słów kilka o setupie. Jest to, jak widać, AK-47 z tłumikiem i celownikiem laserowym. Jeżeli miałbym odblokowane powiększone magazynki, to zapewne użyłbym setupu powiększone magazynki plus tłumik lub powiększone magazynki plus celownik laserowy. Oba te setupy sprawdzają się świetnie, jednak bez tłumika ta broń naprawdę pokazuje, co potrafi. I jeszcze jeżeli mamy dodatkowo zdobyty bonus specjalisty, naprawdę ta broń nawet z tłumikiem niesamowicie miażdży jajca. Naprawdę świetna broń, dużo obrażenia ma, jak wiadomo, wszystkie bronie rosyjskie, właśnie pochodne od AK mają naprawdę duże obrażenia. Tak jest właśnie nawet Modern Warfare 3 AK-47. I może co nieco wspomnę o moim małym spocie i mojej małej taktyce na tej mapce. Jeszcze tak wspomnę, że tą taktykę sobie sam, że tak powiem, wypatrzyłem i ten spot. Nie mam pojęcia, czy inni youtuberzy, czy też inni gracze stosują tą taktykę tak samo jak ja. Tak czy inaczej, ja nie kieruję się niczyimi radami, po prostu sam sobie wypatrzyłem ten spot, tak tylko wspominam dla formalności. Więc przenośny radar rzucam mniej więcej na środku tych gruzów, czy też tych kontenerów, ponieważ po pierwsze to jest dobre miejsce na radar, bo tam porusza się zazwyczaj dużo przeciwników. Nie mam pojęcia, dlaczego oni lgną do tego miejsca, może dlatego, że tam wydaje im się, że łatwo się skampić czy zaskoczyć przeciwnika. Nic bardziej mylnego, ponieważ jeżeli takiego przeciwnika nie zobaczymy na radarze, to na pewno go usłyszymy, ponieważ mamy Sitrepa Pro, także tutaj nie ma problemu. Jednak tutaj trzeba uważać na takiego chamskiego respa. Jest tam on z prawej strony, właśnie z prawej teraz, gdzie tutaj biegnę, tego kontenera, za tym kontenerem tak naprawdę. I wiele miałem takich sytuacji, że po prostu zabijając przeciwnika kierowałem się w stronę tego kontenera i przeciwnik rozjuszony tym, że zabijam go po raz piąty, wziął akimbo i mnie po prostu bardzo łatwo zabił, ponieważ się go tam nie spodziewałem. Dlatego tutaj właśnie trzeba uważać i często kierować tam swój celownik. I jeszcze taka jedna mała rada, że radzę się nie wychylać zbytnio za ten autobus przed zdobyciem bonusu specjalisty, ponieważ tam właśnie, gdzie teraz celuję, jest parę chamskich headglitchy, gdzie naprawdę łatwo ktoś się może naskampić ze snajperką, z jakąś bronią typu MK14 czy ACR i jeżeli ma strzelca, a my nie mamy asasyna, to no bez problemu nas znajdzie, zobaczy dzięki strzelcowi i zabije. Dlatego, jak wiadomo, bonus specjalisty daje nam wszystkie perki plus asasyn niewidoczny i tak dalej, dlatego wtedy możemy tam się rozglądać, ale przed tym bonusem specjalisty tego nie radzę robić. A dzisiejszym tematem, jaki chciałem poruszyć, są cheaterzy. Jest to dosłownie temat rzeka i można o tym mówić przez 50 filmików, 50 komentarzy. Ja postaram się tak ogólnie tutaj co nieco o tym powiedzieć, więc zacznijmy od ogólnej sytuacji, jaka w tej chwili panuje Modern Warfare 3 na PC, czyli chodzi tutaj oczywiście o cheaterów. Powiem wam tyle, że jest lepiej, jest naprawdę lepiej. W tej chwili mam przegrane w Modern Warfare 3 jakieś niecały 1000 godzin. I kiedy ja zaczynałem grać w MW3, czyli miałem przegrane coś koło 20 godzin, to naprawdę masakra była z cheaterami. I było wiele takich momentów, kiedy chciałem rzucić Modern Warfare 3, ponieważ no nie dało się grać. Wchodziłem do jednego lobby cheater, wychodziłem z tego lobby, wchodziłem do drugiego i znowu cheater i tak potrafiło się nazbierać 7 lobby pod rząd, gdzie byli cheaterzy. Więc można było dostać, no nie ukrywajmy, kurwicy, już tak to ujmę. Dlaczego mówię, że jest lepiej? Ponieważ chyba zaczęli ich banować po jakimś czasie, bo no w tej chwili jest naprawdę dużo mniej cheaterów i da się normalnie grać w ten Modern Warfare 3. Tutaj przerywam komentarz, będzie Moab. Nie wiem, czy pamiętacie jeden z moich poprzednich komentarzy, w którym to mówiłem, że bardzo często na wysokim streaku mam niezwykłego pecha, no to tu macie niezbity dowód, ponieważ koleś zdobył Osprey Gunnera z paczki, kiedy ja miałem killstreak 23, także niezwykły pech, ale mogłem mieć jeszcze większego i zostać zabitym na tym streaku przez tego kolesia. Na szczęście udało mi się jednego koziołka jeszcze ściągnąć i zdobyć Moaba i rozwalić tego Ospreya. Kontynuując temat, jeszcze powiem może szybko, jakich hakerów spotkałem, zwłaszcza w Modern Warfare 3. Spotkałem oczywiście takich podstawowych, że tak powiem w cudzysłowie, hakerów, którzy mieli wallhacka czy tam aimbota, ale spotkałem również gości, którzy byli niewidzialni, mieli goat moda, którzy latali. Spotkałem też takiego bardzo niemiłego hakera, który teleportował wszystkich do siebie i nie dało się, co ciekawe, wyjść z gry, dać pauzy, ponieważ pauza się automatycznie wyłączała. Było to straszne, ponieważ trzeba było zresetować grę, żeby uciec od tego hakera, że tak powiem. Spotkałem ludzi, którzy teleportowali wszystkich nad mapę, wszyscy spadali i się zabijali i tak cały czas, cały mecz. I tyle. I tutaj mecz się kończy. Jeszcze na końcu zapraszam do tych przykładów hakerów, których spotkałem wczoraj. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało. Fajnie by było, gdybyście dali lajka. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku. No i hej!
Steady aim.